Padasz tam?
Nie, ale nie mogę nic mu zrobić.
Czekaj, bo tu mam dwóch, zabiję ich i ten.
O, teraz troszkę umieram.
Okej.
Ale dobra, wziął coś od ciebie. Muszę coś z tym zrobić, bo to nie zadaje damage'a.
Którą?
To, co zrobiłem sobie. Spodziewałem się, że zniszczę ich teraz równo, a gówno mi robi. Bo proszę. Gówno nie damage. Muszę to jakoś utakować. Czy tam coś jeszcze to do, dołożyć. Nie, to jest misja, mapa. Mm. Tu coś muszę jakoś to zrobić. Stwarza blask oślepiający wroga. Nie, nie. pięćset czterdzieści obrażeń od ognia, no to... Nie no, no powinno działać, więc czemu? Muszę iść do sklepu. W tej sekundzie.
Nie.
Bo ja im gówno robię, oni są odporni na to, czym ja ich bym napierdzielał, gdybym mógł. Mi jest potrzebny jeden pizgacz z... Nekr, proszę cię, idź stąd. Nekrplix! Zresztą moich przyjaciół to sobie z nimi walczy. Nie jest mi potrzebny do szczęścia.
Gin, szmato.
Czemu to nie chce działać? To jest głupie.
Dziękuję serdecznie. Co jest głupie?
Mój czar podrzucał, ale to nie jest istotne.
Czy...
Chodź tu i go zabijaj, ja muszę iść do sklepu.
Okej. Okej.
Co sekundę. Bo tu mamy teraz dużo szkieletów. Ja ciachnę sobie tutaj. O, ciach, cięcie, jeśli trafię w F jedenaście. Który jest w tym. Okej, więc już tak. Już, już ok. Zmieniłem sobie to na ognisty. Ten mój podstawowy lodowy. Żyjesz?
Jeszcze tak, ja sobie właśnie ulepszyłem e, tą maczugę od lodu.
Jak teraz nie będzie działać, to będziemy mieć problem. Ale mam nadzieję, że będzie. O, teraz leci ładnie.
Boję się tych, tych szkieletów na, na ścianach, co wiszą.
Czemu?
One tak latają jak powalone.
<laughs> O proszę, teraz ładniej mi mogę bić damage. Mam ogień. Ale umieram.
Okej.
What's this?
Okay. Dobra. Dalej. Co tam jeszcze? Co? Jezu, jak one podskakują.
O.
To na ścianach.
Mówiłem.
Ale dostają damage z ognia.
No, łatwo idzie.
Dlatego potrzeba mi czary z każdego żywiołu. U, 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 u. No.
<laughs> That's rich.
<clears throat>
Hello.
Jest tutaj kto? Nie, idziemy dalej.
A są jakieś skrzynki do otwarcia?
Schody! A to są skrzynki, no tak. Znaczy nie ma, ale chodzi mi o to, że ogółem są w tej grze.
Nie ma żadnych. No właśnie.
Najciekawsze skrzynki ever.
Hello.
O! Nie lubię z nimi walczyć na schodach.
W ogóle... Jaki mamy cel tej podróży całej?
Na schodach się... E, zaraz ci powiem, bo przez dwa tygodnie zdążę pewnie zapomnieć.
Czemu nie możemy na przykład być spokojnymi wieśniakami i żyć i upra- uprawiać ziemniaki?
Możemy. Możemy.
Nie możemy.
Możemy. Jest taki tryb, który również nagramy. E, czekaj, po...
Jak się nazywa ten?
Wioska.
Gdzie się chodzi? O, jestem sobie farmerem?
Sarkofag powinien być ukryty gdzieś w pobliżu, w tych podziemiach. Musimy go znaleźć, żeby dostać zapłatę. Posłaniec powiedział, że symbole na ścianach zaprowadzą nas do niego. Nie oglądamy symboli na ścianach.
Nie ma symboli.
Nigdy nie dojdziemy do, do celu. Jak to nie?
A jesteśmy...
Te cegły?
Tak, po, po byku.
Najlepszy symbol.
Ale jesteśmy blisko, bo jesteśmy już w jakichś podziemiach, nie? Więc...
Bo dzięki Bogu mamy mapę, na której jest zaznaczone, tutaj jest cel waszej podróży.
O, kogo to obchodzi? Ale jak wygląda ten tryb wioska?
No nie wiem. Przecież nie wiem.
A myślisz, że tam, o, jestem sobie wieśniakiem, to moje ziemniaki?
Nie. Nie, ale tam zakładamy wioskę i pilnujemy. Jesteśmy raczej burmistrzem. Znaczy się wójtem. Bo w wioskach nie ma burmistrza.
I... I tak lipa, wolałbym sobie uprawiać ziemniaki.
Są i gry, w których można.
Na przykład...
RuneScape.
W RuneScape'ie się dało uprawiać ziemniaki?
Pewnie tak, bo tam można być rolnikiem.
O, beka. O, wiem, wiem w jakiej grze można uprawiać ziemniaki.
Nie da się.
W Minecrafcie.
A, ale to, to nie jest taka prawdziwa uprawa ziemniaków.
Symulator uprawiania ziemniaków, no co ty?
Nie ma tak... Co ty myślisz, że to naprawdę jest takie proste? Że życie rolnika to jest taki luksus?
Jaki luksus, ziemniaki ty dropisz z zombie. Zero luksusu.
Możesz też podejść do wioski i zabrać, albo kupić. Ale kwestia jest czegoś innego. Że to nie jest tak, że sadzisz je raz i gotowe.
Ej, masz...
To jest kupa roboty. Dzień w dzień.
Ja, ja podlewam swoje ziemniaki w Minecrafcie.
Co?
Podlewam swoje ziemniaki w Minecrafcie.
Super.
Ja się niszczą i nie wiem, co się dzieje.
Nawet nie ma konewek. Czekaj, bo biłem level.
Sobie ściągam mody, o lol.
Dobra. Co tam jeszcze można by sobie dodać teraz? Magia wody. Jakim magiem ja jestem?
E, nie wiem.
Magiem czego?
<laughs>
Bo ja nie wiem, w co ja idę w ogóle.
A ja jakim byłem żołnierzem?
Może teraz się przerobię, będę magicznym wojownikiem.
Dawaj, rób to.
Nie, bo ja jestem magiem.
Kurde.
Może, ale dodam sobie alchemię, to ci machnę jakieś dobre potionki po grze.
No i super. A ja sobie muszę da...
Dodam sobie dwa tutaj i dwa tu. Czekaj, dodam wszystko.
Muszę się nauczyć dodawania kamieni.
No, czas najwyższy, koleżko. Czas najwyższy.
Idziemy, idziemy dalej?
Eee, czy tu nic nie ma?
Dobra, to jest tylko, to jest tylko jeden.
Tu jest ołtarz na siłę woli. Mnie tu chowasz.
Czemu zaczyna się bić z tym nekrem, on zobaczył ciebie i do ciebie pobiegł.
<laughs> Bo wziąłem kaplicę siłą woli, teraz już mnie nie ogarną. To jest jak... Jak... Jak coś potężnego.
Jak kaplica z siłą woli.
Dla maga.
<laughs> Dokładnie.
No weź se umrzyj już. To jeszcze mnie zabije zaraz. Nie no naprawdę, ten mój heal to jest taka porażka. Ile on leczy? trzysta H P?
Lepszej go ulepszaj.
No to kup mi parę tych.
Czy?
No tych trzech takich, no.
No okej.
No tych na leczenie.
Okay.
Gdyby nie wrócili, myśmy tu... O no!
Boże, nic nie robię, bo są są odporne.
I czy one są na ogień nieodporne? Nie wiem, czy są one.
O, what the fuck? Ale mi szybko zabiły.
Nope!
O Boże, nawet tego nie zauważyłem. Beka.
<clears throat> Nie.
W czasie, gdy ty się bijesz, ulepszę sobie mieczyk.
To chyba nie ulepszysz go teraz, bo ja się nie biję.
Ej, gdzie jest moje całe żelazo?
Pewnie w Minecrafcie. Wszystko dobrze.
Oho, ho, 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 ho.
Dobra, moje żądlce opanowały świat. Ale łatwo idzie. Bardzo przyjemnie jest być takim magiem. O, ty się wydostał z pułapki.
Cipa.
Siema.
O, o dobra, już się zmieniło. A, bo ty przylazłeś. Zrobiło się ciemno, jak nie używam czarów.
Zaświecę pochodnie.
Hmm?
Zaraz, zaraz zaświecę pochodnie.
Nie trzeba, bo ja mam ogniowe czary. Światło plus dziesięć.
Ej, nie! Bliska, bliska, heal, dawaj.
Nie mogę, bo stałeś za kamieniem, tak. A ty koleżko, co ty tutaj do mnie?
To tylko tu.
Ja mam truciznę i nie mogę nic robić, nie mam many, a on mnie bije. I moje ogońce troszkę mi przeszkadzają w życiu prywatnym. A czotem tutaj tak się ten troszkę zdziwił. Ok. Pada deszcz na polu, czy to mój komputer?
Nie wiem, ale zamknę okno.
Ja wyjrzę przez okno. O! Prawie spadłem z krzesła. To nie był dobry pomysł. Au. <clears throat> Au. O Jezu. O nic się nie wolno, tak nie zabolał brzuch.
No, już to zrobiłem.
Au.
What happened?
Zmieniłem zestaw broni. Nie wiem jak, nie wiem po co. O, o! A nie, a nie, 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 jednak nie.
Co?
Nie, tam nie idziemy. W którą stronę mam iść? Tam? Czy tam?
Tu.
Nie, bo tam są schody w inną stronę.
Jak to?
No, tam są jeszcze inne schody.
Jeszcze mam całą mapę.
Dobra, nieważne, idziemy tutaj. Bo tam te schody pewnie donikąd nie prowadzą. Ale tutaj mamy paru kolegów. W licznej liczbie.
To sobie zmienię na moją macę.
Orki są odporne na ogień. Świetnie, a ja mam sobie tą kulę ognia muszę przerobić. Damian, nie napierdzielaj się tam, bo ja muszę iść do miasta.
Boż.
Już tak umieram.
Będziemy tak latać tam i z powrotem?
No niestety, niestety to nie jest uprawa ziemniaków. Przestań się wpierdzielać, jak się leczę.
To też możesz mnie zleczyć.
No to... Aha, dobra. Masz mało życia, nie masz go wcale aż tak dużo.
No wiem o tym.
Jak cię leczę, to wcale nie idzie szybciej niż mi.
Zaraz sobie kupię skrzypce, to zobaczysz.
Chyba mi szybciej. Nie, na skrzypcach się akurat nie trudno gra. Troszkę tak nierealnie, bo na skrzypcach ktoś inny ci powinien akompaniować, a nie ty sobie, ale...
Nie znam się.
Wiem o tym.
Nie ma dalej żadnego modyfikatora, znaczy się nośnika. Co ty, ty, co ty tam?
Nie wiem, jadyma.
Nie, bo ja nie mam jeszcze tego czaru, którym będę im robił krzywdę.
Ech.
trzysta. LOL? Nie, jednak nie. Jednak tyle samo. A może tak? Ile mamy to będzie zżerać? Troszkę. Nieważne, lecimy z takim.
Uhu.
Daje trochę więcej obrażeń, więc...
Która jest godzina?
Późno. Jak zwykle.
Okej. Tak.
Która?
Właśnie nie wiem, ale boję się wychodzić z gry.
A co ty dopiero, dopiero tyle co ten, tyle co nic. Dobra, troszkę większy ten miecz jest faktycznie. Przynajmniej niż od ognia to na pewno. Jednego się nie opłaca napierdzielać z mojej strony.
Z mojej właśnie mega.
Z mojej w ogóle.
No to ty idź tankuj, a ja będę wybijał.
Nie no właśnie, że ja potrzebuję tylko po to, żeby ktoś mi to tangował, a ja będę napierdzielać, bo ja napierdzielam w trzech na raz.
To to napierdzielaj.
Nie, bo już idą do mnie, a jak idą do mnie, to, to nie.
Napierdzielaj, napierdzielaj.
Napierdzielam, ale... Idą do mnie.
No ja już idę za tobą.
Nie dosięgam. A już. Nie mam już many. Muszę sobie dołożyć, ale... Nie mam potionów pod hotkeyami. Weź się odsuń ode mnie.
Ale emocje.
Jak przy zbieraniu grzybów.
Jak przy uprawianiu ziemniaków.
Też. Ale jak jest dwóch? Dwóch to jest najlepsza wersja dla mnie.
Czemu? A, bo to się...
Bo wtedy jest takie... Mam ban.
Takie kombo. No, no.
Mam ban. A co ten tam tak...
A ten gdzie ten, gdzie ten wlazł?
<laughs> No właśnie. Psy tam wlazł i i tam. Nic go nie obchodzi. Życie. O, wyszedł, wylazł! Wyszedł.
<laughs> Wyszedł.
No co ten tam tam tekes? Mogę sobie zrobić pułapkę z takim czymś.
Z czym?
No z taką burzą ogniową. Tylko to jest kompletnie bezcelowe.
Dobra.
Bo szansa, że oni wlecą w taką pułapkę jest żadna.
Trudno, co tam.
No całkiem bogaty jestem. Już to w przyszłym razem kupię sobie więcej healania. Co my tu mamy? No proszę, popatrz, gdzie to my jesteśmy? Czy przypadkiem nie tu, gdzie zaglądałem wtedy?
Lol?
Nie, to nie tutaj.
What?
Nie, to tutaj. Nieważne, idziemy dalej.
Bije się z pająkami.
O, pająki! To tutaj. To jest tam kawałek dalej. One są odporne na zimno. A ja chyba nawalam od elektryczności. Damian, a... Aha, bo... Uuu, nie, wcale nie przeprowadziłem dwóch kolejnych.
A. Yeah. No to ty bierzesz tam, to ja te.
Ok, z tego już tak... Nie, idą do mnie, dobra. Coś miła i po czole.
What? Dopiero miałem całe H P! I naprawdę, ja nie wiem, co się stało.
Krytyk.
I pamiętam, ale już tak miałem palec na tym, na leczeniu. Na miksturze leczenia i tak, aha, nagle je.
Ty pająk, to co ty tutaj tak jest do mnie? Idź ode mnie, bo ty zatruwasz. Denerwują mnie te, co zatruwają.
Ja ich nie rozróżniam.
Takie robią ci zielone H P.
Ale nie wiem, które to są.
Wszystkie.
O.
Orkowie na przykład nie zatruwają.
Ale... Kurde.
Pająki zatruwają wszystkie, jak równo. O, dwa. O, już nie. I tak nawalę tylko te dwa. Proszę, jak pięknie idzie. Tylko ja mam za wolną regenerację na nim. Albo mam jej za mało po prostu. A on jeszcze żyje? Nie, nie żyje. Ale nas smaży potionów po tej grze. Znaczy pewnie po tej już... No! Mm, grube szmaty.
Kha'Zix.
<laughs> No idź stąd, no na miłość boską. Ej, nie, nie, nie dam rady stąd wyjść. O, już, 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 wyszedłem. Dobra, jest tam jakiś ołtarz? Masz tam jeszcze jakiś przyjaciół? Nie.
Tak.
Tak? To już jest.
Ale zabiję go solo.
Nie ma takiej opcji. Oks, wędrujemy dalej.
Czekaj, bo coś mnie ciekawi, chcę coś sprawdzić.
Oks, ja tu mam ołtarz. Tu mam jakieś pierdoły. Tam mam jeszcze, mamy jeszcze niżej będziemy złazić.
Dobra, okej, to tyle.
Tam jeszcze niżej są pająki.
To jest jeden portal. Znaczy ten, e, ołtarz.
Wiem. Tylko oglądałem, co jest na dole.
O Boże.
Dobra, możemy iść dalej. Co jest dalej, to już nie wiem. A czekaj, tu coś jeszcze jest za przejście. W którą stronę?
Nie, nie.
Nieważne, bo już tak idą do nas. Weź się odwal, gruba beko. Weź się ode mnie odczep, bambusie.
Ja muszę być tak bardzo odporny na wszystko.
Bo one są odporne na to, co, co widzisz. Musisz je nawalać z dzidy jakiejś. Porządnej dzidy. Dobra. Możemy iść teraz do... O P jest to uślepienie. A nie od tam idziemy. Dobra, wracam teraz trochę w twoją stronę. A teraz walcz z nim, koleżko. Te wszystkie moje potwory mają taką dobrą cechę, że, że wszystko blokują. No ale halo, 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 koleżko. Drogi. Tak zabaw to nie będzie. Oks. Się proszę schylić troszkę. Troszkę. Dobra.
That's rich.
Co my tu mamy? Palec i potion. Tyle tych potionów, że kiedyś warto byłoby ich używać. To gdzie idziemy?
Tu.
Okej. Za pochodniami, tak? Nie mogę zmienić celu. To smutne. Ale nie mogę. Jak los się odbije od ściany, to już do nich nie wraca. O, o, o nie, już idą do mnie. Koniec przynajmniej.
<laughs> No eee! Tak blisko. No kupię komarsy. Jak ja nienawidzę. Co to, to, to? Żeby mi się nie załadowały te. Uuu, to wezmę. Dobra, ale jestem daleko od ciebie troszkę. Hmm. Mam nadzieję, że dobrze biegnę. Bieg, okej. Żyjesz tam jeszcze? Nie! Nie wierzę w to.
Co?
Nie, nie pobiegłem źle. A, ty tu jesteś.
Tak, tylko trochę troluję, bo się schowałem za skałami.
A, to troszkę zepsułem.
Chodź tu! Nie idą tu.
O, i bardzo dobrze. <laughs> Czekaj, czekaj, zaraz, zaraz. <laughs> A, dobra, ale umarł.
O, schylaj.
Umarł, to bo tylko się ruszyli. Szkoda, że ja nie mogę tak sobie stanąć za ścianą, walnąć w ścianę i żeby to się odbiło w nich.
No szkoda, to by było fajne.
To było O P, ale to nie fajne. No i jeden, i znowu moje marnowanie many już się odzywa. Frontline.
Ała, ała, komar, komar.
Line? To tak mnie udziabał w czoło jeden.
<laughs> Będę tyrał, jak jeszcze taką gulę nawali.
Właśnie czuję, że już mam. Weź se umrzyj już. Ech. Dobra. Bo tam widzę na dole, to będzie zabawa dopiero.
Cicho.
Pająkami. To gdzie idziemy?
No, tu.
Tu, dobra. A to następny jest.
Cicho, zauważyli nas.
Trudno, żeby tego nie zrobili. O Jezu, ale ich tam jest. Myślałem, że to ten jeden.
O, troluję. O P grzyby.
Timo. Ja umieram troszkę. Głoda.
O fuck, zaciąłem się.
Chodź mnie ulecz, please.
Jestem troszkę daleko, bo mam tutaj własnego. Który właśnie schował swoją pałkę.
Eee,
Oj.
ale kurna, zaciąłem się w jakichś grzybach i nie mogłem wyjść.
Pięknie. Właśnie, jaki, aha, taki grzyb. Super. Przywołałem sobie nie tego, co trzeba. O, zaciął się jeden. Niestety ten, od którego się odbija, to nie. Line.
Nie masz tam nigdzie teleporta?
Jest. Nie tak daleko znowu, jak się spodziewałem.
Odblokuj, please.
Ale nie ten. Nie, że mam tutaj, tylko... A, kurde. Tylko, że jest wcześniej już odblokowany. Masz tam coś nowego na sprzedaż? Nie. Po co? Tu. To ten? Hm. Tędy? Tak. Zawsze się zastanawiam, czy dobrze biegnę. Czy tak się czaisz?
Ulepszam sobie.
A.
Moja maca ma trzysta damage'a. Plus, plus do tego lód.
Hmm. Ile?
Eee,
O. No to ja w sumie mam trochę większy damage. Jak ja mam z tego sześćset parę.
za chwilę będę miał maksymalny poziom tego.
Metalurgii.
Dokładnie.
Bardzo ci to w płycie potrzebne.
<laughs> Najbardziej na świecie. Bo jestem metalurgiem.
O, ale ładnie poczekał w kolejce.
Stał, stał, stał i jak zabiliśmy tego, to podbiegł.
No, chyba widzę teleport.
Na dole ja też.
Jest bardzo daleko.
O, tu jeszcze są następni. Szlak by ich wziął w końcu i trafił. No co żeś się wziął za tamtego? Weź sobie tego też.
Tu są jeszcze pająki.
Blisko? O, niestety tak.